Cześć! Czerwiec za nami, wakacje w pełni i odbiło się to zdecydowanie na moich ulubieńcach. Jak wiecie, część tego miesiąca, 10 dni, spędziłam w Hiszpanii i to widać w tych kosmetykach, zwłaszcza w dwóch pierwszych, które Wam pokażę. No i pierwsza rzecz, najlepsza i najważniejsza, czyli znalazłam swój idealny filtr. To jest coś, co naprawdę jest trudne. Wcześniej próbowałam tego produktu w mniejszej ilości i był super, i teraz kupiłam dużą, dużą, dużą pojemność i jest rewelacyjny. Niestety jest drogi. Nie pamiętam bardzo, niestety nie pamiętam, ile za niego zapłaciłam. Dajcie mi koniecznie znać i dam tutaj adnotację na pewno właśnie, ile on kosztował. To jest 50 ml, jest to Vichy Capital Soleil z filtrem 50 i to, co charakteryzuje ten produkt, to jego matowe wykończenie. Idealnie nadaje się na twarz, pod makijaż i wszędzie w ogóle w te okolice, znaczy wszędzie się idealnie nadaje. Filtr jest bardzo dobry, bardzo skuteczny, ale najważniejsze jest to, co wyróżnia ten kosmetyk, czyli to, że on się nie klei i nie śmierdzi. Niestety, minusem filtrów o wysokiej właśnie wartości jest to, że często są lepkie, dlatego że kurier ze żwirkiem dla kotków, bo mamy dwa malutkie koteczki. Ale dobra, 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 nie o tym. Dziś poważny temat o kosmetykach. Dobra, filtr skuteczny, bardzo fajny, 50, nie klei się. To jest coś, co strasznie mnie denerwuje w filtrach, klejenie się i to, że śmierdzą. Używałam go na całą twarz, szyję, dekolt i ramiona. Na nogi kładłam coś zdecydowanie bardziej ekonomicznego, bo to jest większa powierzchnia i akurat ten zapach specyficzny nie jest dla mnie tak bardzo odczuwalny po prostu na nogach. No, rewelacja. Jeśli potrzebujecie coś właśnie matującego, to super. Mały minus jest taki, że dwa razy, kiedy dokładałam go, bo smarowałam się rano i zawsze po południu jeszcze, jak wychodziłam, a prawie zawsze wychodziłam, no, więc smarowałam się dwa razy dziennie. Dwa razy mi się zdarzyło tak, że lekko mi się jakby zrolował, ale niekoniecznie to jest jego wina, tylko możliwe, że moja skóra była wtedy bardziej zanieczyszczona, no po prostu jakby dużo czynników naszło na siebie. Nie zdarzało się to za każdym razem, tylko dwa razy, więc coś tam musiało być, że tak się stało. Niekoniecznie właśnie to jest on, albo nie wiem, użyłam go trochę za dużo. Bardzo możliwe, że tu ja popełniam błąd. <laughs> Dobra, ale dalej lecimy. Pędzel, pędzel zdecydowany mój ulubieniec. To pędzel naszej kochanej Hani, Digital Girl, Glam Brush 4. To pędzel typowy do blendowania, piękny, okrąglutki, ale z delikatnym szpicem i to jest właśnie to, co sprawia, że jest rewelacyjny. Jest mięciutki, idealnie się nim blenduje, od razu jakby z aplikacją produktu.
Po prostu jedno wielkie cudo. Z tych do oczu, a mam te i do twarzy, i do oczu, ten jest jednym z moich właśnie ulubieńców. Przygotowuję się teraz też, bo od kilku tygodni moim priorytetem, jeśli chodzi o pędzle, użycie i testowanie, są właśnie pędzle Glam Brush, Glam Brush, nieważne. To jest priorytet właśnie, jeśli chodzi o testowanie. Dlatego też powiedzcie mi, bo przygotowuję się do ich recenzji, czy wolicie coś bardziej zbiorczego, ogólnego, czy ocenę poszczególnych modeli i na przykład wskazanie tych, które są rewelacyjne i tych, które mają jakieś minusy. Czy patrzeć na to jako całą zbiorowość, czy pojedynczo. Dajcie znać, bo tak jak zawsze jest mi to obojętne, od której strony to ugryzę. Ważne, żeby dla Was to było najbardziej przydatne. Kolejna rzecz, coś też letniego i fajny patent na wyjazdy, coś co też czasami właśnie robię, kiedy lecę i muszę mieć bagaż podręczny. Bardzo nie lubię odlewać podkładu. Biorę wtedy mój korektor, który idealnie pasuje do mojej skóry. Ten jest z serii Pro Longwear z MAC'a kolor NC15, czyli ten beżowy, wpadający lekko w żółty kolor, czyli neutralizujący świnkowość mojej twarzy. Uwielbiam go za to, że jest bardzo mocno kryjący i używam go ekstremalnie małej ilości, na tyle, żeby właśnie pokrył moją twarz, wyrównał ten kolor. Na lato też nie i w ogóle na wyjazdach nie lubię się jakoś pacykować i makijaż jest czymś szybkim, a kiedy użyję pędzla fajnego, dobrego i odrobiny korektora, to szybko smyrając się po twarzy jestem w stanie właśnie wyrównać kolor, ale delikatnie na tyle, że skóra nie wygląda tak lalkowato i tapetowato, a niewielka ilość właśnie kryje. No, na pewno wiecie, o co mi chodzi. No i dodatkowo jest w nim formuła ta długotrwała. Ale ważna rzecz jest taka, że te korektory i w ogóle kosmetyki do twarzy z serii Pro Longwear z MAC'a są całkiem mocno wysuszające. Dzięki temu są trwałe, ale pamiętajcie, że jeśli macie skórę bardzo wrażliwą albo suchą, to to nie będzie najlepsze rozwiązanie. Dobra, lecimy dalej. Dalej to są ostatnie rzeczy, ale tak jakby zestaw. To są rzeczy do brwi. Coś, co odnowiłam teraz, kiedy mam rude włosy. W ogóle od kiedy mam te rude włosy, to codziennie, autentycznie, praktycznie, że maluję je innym kolorem. Oprócz tego, jak byłam na wyjeździe oczywiście, wtedy nie miałam czasu na zabawy, więc wzięłam jeden produkt i tyle. Ale wróciłam do kredek, które używałam wcześniej, tych z Catrice. To są woskowe kredki, które z drugiej strony mają czesadełko, czyli idealnie jeden produkt, którym możemy zrobić nasze całe brwi. Dzisiaj właśnie użyłam ich tak naprawdę dwóch. Jeden jest troszeczkę bardziej neutralny i jaśniejszy, drugi odrobinę bardziej zimny i troszeczkę ciemniejszy. Jest fajny tak naprawdę, te kolory są fajne tak naprawdę do wielu typów urody, od średnich blondynek przez ciemne dziewczyny. Powiedziałabym, że Dla skrajnych typów urody one tylko nie pasują. Dwójeczka też nadawałaby się dla osób rudych, ale nie ekstremalnie tych rudych, takich totalnie rudych, tylko lekko rudych. Ale dziewczyny, które mają super ekstremalnie jasny blond i są czarne, to jedynie te dwie grupy bym wyłączyła właśnie z korzystania z tych kredek, a cała reszta, a takich jest najwięcej, to po prostu są rewelacyjne. Woskowe, fajnie trzymają włoski, ale ja dodatkowo właśnie wspomagam się jeszcze tym żelem z Catrice Eyebrow Filler i on ma delikatny kolor i fajnie utrwala włoski. Nie jest to super mocne utrwalenie, jeśli macie takie mocno poczochrane brwi, to to nie będzie najlepsze rozwiązanie, ale kiedy mi lekko lubią w miejscach łuku trochę jakby opadać, to lubię je teraz utrwalić, zwłaszcza, bo kiedy mam jaśniejsze brwi, to nawet pojedyncze włoski, które lekko się mi rozczochrają, po prostu są bardziej widoczne. Jak je mocniej podkreślałam, to nie było tak mocno widoczne, więc z tego żelu wtedy nie korzystałam. No! To już wszystko. Dajcie znać, jakich mieliście wy właśnie ulubieńców i czy macie jakieś takie swoje kosmetyki, które zawsze odkopujecie, albo kupujecie, albo właśnie używacie typowo latem. Dobra, dziękuję bardzo, do zobaczenia, hejka!